Droga Panno, w tym tygodniu doświadczamy ostatniej kwadry księżyca. A cóż to oznacza? Podobno mówią, że to dobry czas na robienie porządków, na kończenie projektów, na zamykanie pewnego takiego około właśnie 28-dniowego, tak jak cykl księżyca, czy też cykl u kobiet, tak, cyklu Twojego życia, żeby móc wejść dobrze w kolejny cykl, kolejny miesięczny oczywiście. I tasując dla Ciebie karty, wszystkie karty mi dla Ciebie wypadły. W tym dwie są odwrócone i teraz Ci o nich opowiem. Niektóre z panien mogą w dziewiątce buław irytować się. Tylko to jest taka irytacja, takie trochę tak jak ten gość na tej karcie zaciska bezsilnie tę pięść, bo boi się, czy ten wilk przedrze się przez te 9 palisad. Panny się mogą wkurzać na coś, na co nie do końca mają wpływ, albo na coś, co jest już zdecydowane, albo na coś, czego jakby same są przyczyną, czyli już widoczne są prawie skutki tego, co się wcześniej wydarzyło. I słuchajcie, drogie panny, odwróciły mi się dwie karty, które to karty nam mówią o tym, że niektóre z panien mogą czuć niedostatek finansowy, ale tutaj chyba nie jest to taki niedostatek na zasadzie, że panna nie ma masła do chleba, chociaż osełka droga w Polsce bardzo jest ostatnimi czasy, to wszyscy wiemy. Tylko to jest taki niedostatek, że o, a ja się tak starałam, a ja tak pracowałam, taki byłem dobry, tak się, a tutaj mnie nie doceniają w tej pracy. To może być tego rodzaju niedostatek, bardziej na poziomie emocji. No i mamy tutaj tą szósteczkę pucharów, też odwróconą. Tutaj nie ma cieszenia się małymi rzeczami. Być może warto odrobinę zmienić perspektywę, bo zobaczcie, te dzieciaczki układają kwiaty w wazonie, w tle są takie bardzo proste budynki, bardziej wiejskie niż miejskie. Oczywiście nie chodzi o to, żebyśmy się teraz wszyscy na wieś przeprowadzali, tylko o to, żebyśmy doceniali najmniejsze przejawy miłych rzeczy w ciągu dnia. Bo nawet jak mamy najgorszy dzień ever, to zawsze można poszukać sobie czegoś, co nas podniesie na duchu. No i wiecie, zawsze będzie tak, że będziemy mieli za mało pieniędzy. To też jest kwestia perspektywy. No, droga panno, nie było tak źle, jak wyglądało na początku chyba. No i ciekawa jestem, czy to z wami zarezonuje. Pozdrawiam serdecznie.